Witam Cię w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii, jak zwykle pod marką AtollSpeed by Wiesheu, producenta turbopiecyków AtollSpeed do najszybszej obróbki cieplnej w gastronomii i nie tylko. W dzisiejszym odcinku szczegółowo spojrzymy na jedną z metod kontroli surowców w gastronomii, która to nie wymaga dużego nakładu pracy, a jednocześnie jest bardzo sprytna. Zanim jednak zdradzę, dlaczego uważam ją za sprytną i tym samym dość efektywną, tylko dla przypomnienia wymienię dwie główne metody kontroli zużycia surowców, które omawialiśmy już w innych odcinkach na naszym kanale. Pierwszą, chyba najbardziej oczywistą, jest kontrola metodą gospodarki magazynowej w oparciu o receptury. Druga to tak zwana metoda fakturowa czy wartościowa, gdzie operujemy nie tyle ilościami, co wartościami finansowymi zarówno kosztów, jak i stanów magazynowych. Każda z nich ma swoje plusy i minusy. Jeśli miałbym wymienić idealną metodę kontroli, pewnie powiedziałbym, że idealnie byłoby korzystać z obu i wyciągać esencję przydatnych wniosków z każdej z nich. Jednak w prawdziwym życiu często nie mamy na to czasu, a niekiedy i kompetencji, aby sprawnie i konsekwentnie prowadzić nawet jednej z wymienionych typów analiz. I tu właśnie warto przejść do metody, którą widziałeś już w tytule tego odcinka, metodę inwentaryzacji dziennej. Bo właśnie ona jest pewnym kompromisem pomiędzy ilością czasu, jaką trzeba na nią poświęcić, a osiąganymi korzyściami z jej prowadzenia. Nazwałem na wstępie tę metodę sprytną. Dlaczego tak uważam? Można by to ująć w takim stwierdzeniu. Kontrolując jeden surowiec, kontrolujesz wszystkie. Jeśli do tego dołożymy małą ilość czasu i wiedzy, którą trzeba na inwentaryzację dzienną poświęcić, może się okazać, że i dla Ciebie ta metoda okaże się przydatna. Powiedzmy sobie zatem, na czym polega wspomniana metoda. Aby z niej korzystać, wystarczy prosty arkusz w Excelu albo wydrukowana na kartce A4 tabelka. Zawiera ona, jak widzisz, kilka kolumn do codziennego, bo to jest ważne, uzupełniania przez określony okres czasu, na przykład tydzień. Taką kartę zakładamy dla konkretnego surowca i tu wpisujemy jakiego. Mamy miejsce na wpisanie daty, stanu początkowego w magazynowej jednostce, wielkości dostaw, o ile wystąpiły w danym dniu, strat z danego dnia, stanu końcowego i zużycia. Mamy tu podział na teoretyczne i rzeczywiste, co zaraz wyjaśnię. W ostatniej kolumnie wyliczymy różnicę i ta kolumna będzie dla nas kluczowa.
Ok, jak korzystamy z tej metody? Powodów, dla których zdecydujemy się na wybór właśnie takiego, a nie innego surowca do tej kontroli, mogą być różne. Możemy na przykład zauważyć w wynikach inwentaryzacji miesięcznej, że jeden z surowców wykazuje wyjątkowo duże manko i ciężko nam dojść, z czego to może wynikać. Nie odtworzymy przecież teraz całego miesiąca z pamięci, aby znaleźć przyczynę braku. Innym powodem może być fakt, że dany surowiec jest wyjątkowo drogi, jak polędwica wołowa czy koniak, i warto bliżej go kontrolować. Innym podejściem może być losowe wybranie jakiegoś surowca do kontroli, na przykład tygodniowej, co jest o tyle ciekawe, że załoga, nie wiedząc, jaki surowiec będziemy w danym tygodniu kontrolować, może mieć brak ewentualnych pokus nieuczciwości wobec wszystkich surowców. Tak czy inaczej, celem prowadzenia przez jakiś okres czasu inwentaryzacji dziennej danego surowca jest wychwycenie potencjalnych nieprawidłowości w miejscu i czasie, kiedy one powstają, czego nie daje nam analiza miesięczna metodą gospodarki magazynowej. Idźmy więc przykładem wpisanego tu fileta z kurczaka, którego chcemy z jakichś przyczyn szczególnie kontrolować i zasymulujmy pracę z tą tabelą. W pierwszym dniu kontroli wpisujemy datę, dalej stan początkowy tego surowca, czyli ile w tym przypadku kilogramów tego surowca mamy w lokalu. Tu jest ważne, aby ująć całkowity stan i ten w chłodni, i w mroźni, czy w postaci półproduktu. Całość stanu, jakim dysponujemy. Jeśli w bieżącym dniu mieliśmy dostawę tego surowca, tu wpisujemy przyjętą ilość. Pozostałe kolumny uzupełniamy już na koniec dnia. Pierwsza to stan końcowy. Analogicznie do stanu początkowego wpisujemy całkowity stan surowca na zamknięcie zmiany. W kolumnie zużycie teoretyczne wpisujemy to zużycie kontrolowanego surowca, które wynika ze sprzedaży. Czyli upraszczając, jeśli sprzedaliśmy 30 dań, gdzie jednym ze składników w recepturze było 200 g surowego fileta, wpisujemy tu 6 kg. To w zasadzie jedyny moment w tej kontroli, kiedy to musimy coś dłużej poprzeliczać. Pamiętajmy jednak, że takie dane można wyciągnąć szybciej z programu komputerowego, o ile prowadzimy w nim receptury sprzedawanych dań. Kolejna kolumna, zużycie rzeczywiste, to nic innego jak wskazanie faktycznego ubytku surowca w bieżącym dniu. Jak w tym wzorze. Jeśli na początku mieliśmy stan 1,5 kg, przyjęliśmy dostawę 10 kg, odnotowaliśmy straty w wysokości 600 g, a stanem na koniec dnia było 4 kg, to zużycie rzeczywiste wynosi 6,9 kg. I teraz kluczowe. Wynikiem dziennej analizy są różnice i potencjalne nieprawidłowości w różnicy między zużyciem teoretycznym a rzeczywistym właśnie.
No bo jeśli system komputerowy lub nasze wyliczenia pokazują, że powinno zejść ze stanu 6 kg, a rzeczywiście było 6,9 kg, to coś na którymś etapie poszło nie tak. Jednak aby być bardziej bogatym we wnioski, należy taką analizę prowadzić przynajmniej kilka dni z rzędu. Uzupełnijmy więc kolejny dzień i kolejny. Jak widzisz, sama metoda jest prosta, ale wbrew pozorom wniosków, które można wyciągnąć z takiej analizy, jest naprawdę wiele. Oczywiście różne w zależności od tego, co pokazują nam wyliczane w ten sposób dane. Postarajmy się wymienić kilka z nich. Może na przykład się okazać, że w tej kolumnie pojawiają się co prawda niewielkie różnice, ale ponieważ raz są na niewielkim plusie, raz na minusie, a saldo z kilku dni oscyluje wokół zera, możemy uznać, że surowiec jest generalnie w porządku i nie podlega nieprawidłowościom. Jeśli różnice są znaczne, należy bliżej przyjrzeć się wszystkim danym i wytropić przyczynę. I tak. Jeśli zauważylibyśmy znacznie zawyżone lub zaniżone wartości w kolumnie zużycia teoretycznego, jako przyczynę powstałych w ostatniej kolumnie różnic, będziemy wiedzieli, że trzeba się przyjrzeć recepturom naszych dań. Być może faktycznie serwowane dania już dawno nie odpowiadają stworzonym jakiś czas temu gramaturom i to sztucznie powoduje nieprawidłowości w kontrolowanych ilościach. Jeśli zużycie rzeczywiste jest nienaturalnie przekroczone względem teoretycznego, jest to wyraźny sygnał, że surowiec ginie w naszym lokalu lub nie są odnotowywane nienaturalnie wysokie straty tego surowca. Warto też sprawdzić przy tej okazji, czy w ogóle straty w naszym lokalu są odnotowywane. Kolejnym wnioskiem z prowadzonej tak analizy może być odkrycie, że to, co pojawia się na fakturach dostarczanego surowca, a to, co przyjeżdża fizycznie, to całkowicie różne ilości, co stanowić może o zaniedbaniu lub nieuczciwości dostawcy, a przy okazji o nieuczciwości lub zaniedbaniu osoby przyjmującej dostawę. Jeśli braki surowca notujemy jedynie w te dni, kiedy na zmianie jest pracownik X, to również może być dla nas wskazówka, aby przyjrzeć się w szczególności tej właśnie osobie. To tylko przykłady wniosków, ale jak widzisz, sama metoda jest dość prosta i niewymagająca, a paleta wniosków, jakie można z niej wyciągnąć, jest niezwykle szeroka. Zaletą takiej kontroli jest to, że obserwację wędrówki surowca w naszym lokalu prowadzimy niemal na żywo, a to znacznie ułatwia wychwycenie nieprawidłowości. Wspomniałem też o sprycie tej metody, polegającym na tym, że załoga, nie wiedząc, jaki surowiec kontrolujemy w danym tygodniu czy miesiącu, musi się pilnować w kwestii wszystkich surowców. To jest właśnie ten efekt, który nazwałem kontrolując jeden surowiec, w pewnym sensie kontrolujesz wszystkie.
Więc jeśli chcesz wytropić gdzie, kiedy czy z jakiego powodu powstają rozbieżności danego surowca lub nie masz czasu czy kompetencji, aby prowadzić bardziej wyrafinowane metody kontroli, o których wspomniałem na początku, zachęcam Cię do eksperymentowania z metodą inwentaryzacji dziennej. Na przykład biorąc każdego tygodnia na tapet jeden surowiec z kuchni i jeden z baru i śledząc ich wędrówkę od dostaw przez obróbkę aż po sprzedaż w formie dań gotowych czy napoi. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw polubienie, a najlepiej suba i dzwoneczek. Zobacz też kolejne odcinki na naszym kanale mówiące o różnych metodach kontroli firmy gastronomicznej. Linki zostawiam Ci w opisie tego odcinka. Cześć!